Witajcie w powtórce bitwy U D S M piętnaście przez szesnaście Leakvillle. Losowanie nawet sprzyjające, a przede wszystkim to, że nie mamy aż tylu pojazdów, które mogłyby tu pojechać, które mają dobre opuszczanie. T D ki też poza D B V-em i Tortoise'em. Wydaje mi się, że pojadą do miasta. Magiki nie powinny stanowić dla nas większego problemu. Ale zobaczymy, co nam tutaj czas pokaże. Na pewno U D S jest bardzo mocnym pojazdem w tej akurat pozycji, bo jednak nie oszukujmy się, nie w każdej pozycji on sobie dobrze poradzi. Tutaj nasz bohater zdecydowanie sobie dopieścił ten pojazd. Może nie tak jak większość, ale i tak nieźle to wszystko wygląda. Pechowy strzał oddany, być może troszeczkę za późno, dlatego się też ześlizgnęło nam z wieżyczki tego Jocha, ale to nie jest dla nas jakiś większy problem. Problemem jest to, że często niestety, jeśli gramy na wieżę, będzie nam padać działo i to jest bardzo duży problem. Palimy się od frontu, <laughs> to też jest problem. I arty nas tłuką za dużo. To jest kolejny problem, ale tak powiedziałbym, że raczej tu większych problemów nie ma. Mamy łącznie z tego, jeśli kojarzę, około czternastu, trzynastu, dwunastu stopni opuszczania działa, więc to jest na pewno bardzo duża przewaga względem większości medzików. Pozwoli nam to spokojnie grać na wieżę. Wieżę mamy twardą, bez większych tam słabych punktów. Nawet pociski goldowe jesteśmy w stanie odbijać, co nas <laughs> wyróżnia od S T B K. Tam ładujesz golda i dosłownie jesteś dziurawy. F V, zobaczcie, gdzie on tutaj pojechał. Kampi skubaniec. Tylko że nasi niestety nie pojechali w dużej ilości do miasta. Tu nawet pojawił się dzik, co mnie trochę martwi, bo w zasadzie nie powinno go tu być. Nie ma zbytnio dobry... Dzik nie ma w ogóle praktycznie opuszczania działa i czasami niektóre arty potrafią mieć od niego chyba więcej depresji, mam takie wrażenie. Tym dwa siedem siedem pojechał dosyć odważnie, tak żeby nas przebić i dobrze, że nie dostało nam się po zbiornikach, bo mogłoby być to dosyć dużym problemem dla nas, tym bardziej, że nie mieliśmy jeszcze w tamtym momencie zestawu naprawczego, a pamiętajcie, każdy strzał w zbiorniki <laughs> powinien być naprawiony odpowiednio, bo możecie skończyć źle, jeśli nie gracie na gaśnicy, czy to ręcznej, czy automatycznej. Oczywiście polecam wszystkim gaśnicę automatyczną, nie dość, że ona zmniejsza wam prawdopodobieństwo podpalenia pojazdu, O, i tu kolejny raz nas przebił, ale to pewnie dlatego, że się podbiliśmy na tym wzniesieniu i miał bardziej korzystny kąt, tym razem go nie przybiliśmy, ale tu i tak musimy upolować. Widać, że tym obiektem dwa siedem siedem uwziął się na nas i szczerze mówiąc nie spodziewałem się też, że on tu może tak sobie fajnie, elegancko grać. Bardziej gdzieś widziałem go po naszej lewej stronie, gdyby tu podjechał, a tu widzę, że te radzieckie czołgi mają się całkiem nieźle. O, i tu po raz kolejny bohater podbił za bardzo swój kadłub pod zbyt dużym kątem i mogło się to źle skończyć. Na szczęście Giesor kończy tego dwa siedem siedem, on tej penetracji też miał całkiem sporo. I teraz możemy wrócić sobie do swojej ulubionej pozycji. W końcu I S to I S tej peny nie ma nie wiadomo ile. Tam daleko F V na jeden strzał, można by go próbować kończyć. Dzikiem jest tu raczej w dość kiepskim położeniu, Type nas strzela, nie ma co się dziwić, też ma bicie na naszą... My mamy bicie na jego dolną płytę, bohater zasłania garnek, w który można się wbić, więc trzeba też na to zwracać uwagę. Ale nie jest to tak łatwe jak w przypadku wspomnianego wcześniej S T B K, który mimo że ma dużo większy D P M od nas, to i tak nie jestem w stanie sporo tutaj ugrać. Przeciwnik jest już pod naszą bazą, ale sytuacja jest na naszą korzyść, nie licząc pod uwagę punktów wytrzymałości, których wcale tak dużo nie mamy. Bohater tu gra bardzo odważnie, nie ponosi za to większych konsekwencji, nie licząc tego strzału od Isa. Znaczy się to, że po prostu żaden z rywali nie cofnął, Is nie ma z tyłu wsparcia. A tutaj gdybyśmy tylko tą flankę wyczyścili, moglibyśmy się niemal w zupełności zająć drugą stroną. Strzał oddany na szybko, niestety nie przebijamy. Bohater już nie ma pocisków goldowych, gra na podstawowych i ten Is może nam spe-, sprawiać pewne problemy. I teraz pytanie, czy czekać aż on strzeli, czy po prostu... Uuu, ładny strzał, czy po prostu na niego wyjechać i go ubić. Tutaj teraz musimy albo bronić bazę, albo wjechać w bazę rywali i ją po prostu przejąć, ale patrząc na to, że mamy tutaj trzech rywali w kapie, wydaje mi się, że najbardziej sensowne jest obrona bazy, tym bardziej, że tam D B V wrócił, Leopard skończony obiekt siedem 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 dwa jest tutaj do skończenia, ale na szczęście to jest jedyny pojazd w tym momencie w bazie, asekuruje go oczywiście obiekcik czterysta trzydzieści z daleka Batchat i być może na blisko Szarmurat, o ile tamten nie chciał się wycofać. Batchat oczywiście cały czas aktywnie kampi, jednak ma dobry kamuflaż, ma dobry zasięg widzenia. D B V na blisko, trzeba zmieniać priorytety, jest to pojazd, który ma Porządne działo huknie raz a porządnie i to nas zdecydowanie zaboli. Szybki snapik niestety nie weszło. Musimy skrócić ten dystans, grać na wieżę. Jesteśmy wspólnie z Jochem w stanie go bardzo szybko wysłać do garażu, jednak Joszek ma trochę tego D P M-u, ma też pancerz, który może nie zniesie nie wiadomo ilu uszkodzeń, ale zniesie. Widzę w ogóle dwie wieże spadły, więc wygląda to na pewno dosyć ciekawie. I teraz jeśli on tym D B V-em strzeli, to można próbować się z nim w pewien sposób sklejać i być może we dwóch bylibyśmy go w stanie skończyć, nie ponosząc większych strat. Ale teraz trzeba przycisnąć. Mamy chwilę czasu, żeby go porobić. Bohater waha się trochę, bo wie, że to może się źle dla niego skończyć. Teraz co, wjechać w niego z taranem? No, szczerze, oszczędzajmy nasze punkty wytrzymałości. D B V skończył na Miocha i teraz będzie zabawa wokół albo wraczka, albo nasypu. Tutaj gramy z pocisków odłamkowo burzących, które no niestety się w tej sytuacji nie sprawdziły. Alfy mamy czterysta czterdzieści na zwykłych, więc na hekach z pięćset sześćdziesiąt może? I tu trzeba teraz bardzo ostrożnie podchodzić do wszystkiego. No bohater widać, że zestresowany tym D B V-em też chce zrobić z nas jak najszybciej wraczek. Tylko czy mu się to uda? Zobaczymy. Ma bardzo wielką szansę to wygrać i niestety udało mu się to. Także <laughs> nasz bohater poległ. Zobaczymy tylko teraz, jak się bitwa skończy. Na szczęście Rambo ma zapas spory punktów wytrzymałości, ale do końca sobie nie radzi. Poległ na szczęście, został się sam Szarmurat i już nasi pędzą w stronę bazy rywala. Czasu jest chyba jeszcze całkiem sporo, pięć minut, można by go spokojnie poszukać. Ale czy się nie zdecydują na kapowanie? Chyba nie. Szarmurat utknął, tak przynajmniej to wygląda, że bardzo przykro się dla niego ta bitwa skończyła. Na szczęście bitwa wygrana. Trzy fragi, ponad dziesięć tysięcy uszkodzeń, pięć tysięcy zablokowanych przez pancerz. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.